Ćwiczenie na wargi. Ćwiczenie nazywa się głupie miny. Polega na naciąganiu, napięciu i zatrzymaniu naszych warg w jak najdziwniejszej pozycji. Przykładowo. I puszczamy. I jeszcze raz. I puszczamy. Ważne jest, żeby naciągnąć jakby wargi i policzki. I jeszcze raz. I puszczamy. I jeszcze jakąś inną. I puszczamy. Ćwiczenie drugie. <clears throat> Wyciągamy wargi do przodu i staramy się robić kółeczka. Pięć obrotów w jedną stronę, pięć obrotów w drugą stronę i tak na zmianę przez trzy minuty. Lajkujcie, subskrybujcie i udostępniajcie.